Hejo, witam z powrotem. Dzisiaj będziemy rysować wasze ocki. Zaczynamy od rysowania ocki Hazamy. Jej OC wygląda w ten sposób, więc będziemy go dzisiaj rysować. Ale zanim jeszcze zaczniemy na dobre, to jeżeli chcecie, żebym narysowała waszą ockę w moim stylu, to na koniec filmiku powiem wam, jak to zrobić. Także bez przedłużania, zaczynajmy! Ocek Hazamy nazywa się Kazuto. Obstawiam, że na początku historii miał 16 lat, potem ma 19 lat, ma 170 cm wzrostu, więc jest tak, powiedzmy, średnio, więc wiedziałam mniej więcej, jak ogarnąć proporcje i zastanawiałam się, jak go narysować, ponieważ pomimo faktu, że Hazame napisała mi, że Kazuto jest samotnikiem, który wolne chwile spędza na siedzeniu w swoim zaciszu czytając książki, nie za bardzo chciałam rysować kogoś czytającego książki. Ale skorzystałam z tego, że jest samotnikiem, więc nie ma wokół niego żadnych ludzi i dlatego, że nie do końca rozumie emocje swoich rówieśników, innych ludzi i spędza czas samotnie. Bardzo przykre. Czemu większość OC ma tak przykre historie? Dla większego dobra, to jest odpowiedź. Znaleźliśmy również informację, że Kazuto miał swój mały character development, ponieważ kiedyś nie panował nad emocjami, a teraz panuje nad nimi bardzo dobrze, nawet w sytuacjach kryzysowych. Wow! Cudownie. Uwielbiamy takie momenty, moi drodzy. I dlatego, że informacja się pojawiła, iż ma dziecięcą twarz, przez co nie jest brany na poważnie, dałam mu takie bardziej puciaste, puchate, okrągłe policzki. Mam nadzieję, że to się zalicza do kryteriów dziecięca twarz. <laughs> Rzadko kiedy rysuję takie puchate, puciaste policzki. Jedyne puciaste policzki, jakie u nas mamy, to puchate policzki tego pana. Zobaczcie, jaka buła mała. <laughs> Więc jeżeli mam kocie kłaki na koszulce, to jego wina. Okej, ale głównym traitem tej postaci oczywiście nie jest to, że jest samotnikiem i ma dziecięcą twarz. Nie, ponieważ ta postać, czyli Kazuto, ma również specjalną umiejętność, którą jest kontrolowanie krwi. Mniam! Więc może regenerować rany swoje i rany innych. I mimo faktu, że wielu podziwia jego umiejętności, to sam zainteresowany twierdzi, że jest to pewnego rodzaju klątwa. W pewnym sensie się mogę z tym zgodzić. To brzmi strasznie troszeczkę. I dzięki swojej mocy potrafi stworzyć broń, którą walczy i walczy najczęściej katanami i sztyletami albo kosą, stąd ma katanę na plecach. Cóż, bardzo ciekawy dobór broni, nie powiem. Rzuca może tymi sztyletami, byłoby ciekawie. Wiecie, każda broń na różny dystans walki.
Żartuję troszeczkę. Tak czy inaczej, przez swoją moc Kazuto skrzywdził wiele osób, więc stara się ograniczać używanie tej mocy jak najbardziej chce ją ograniczyć i kiedy jej używa, jego oczy stają się czerwone. Nie jestem pewna, dlaczego ma plaster przylepiony na oko. Obstawiam, że ma to coś wspólnego z jego mocą, a kiedy nie używa swojej mocy, jego oczy są zielone, więc wow, kontraścik. Nice. Dlatego, że w jednym z uniwersów Hazame Kazuto potrafi widzieć duchy czy inne zjawy, które nie potrafią opuścić tego świata albo nie chcą opuścić tego świata, tak? To postanowiłam, że będzie on na takiej wysokości niesiony, czuwający nad miastem i sprawdzający, czuwający nad tymi duchami. I dlatego, że w tym jednym alternatywnym uniwersum zaprzyjaźnił się z takim duchem i próbuje odgadnąć, rozwiązać zagadkę jego śmierci, stwierdziłam, że taki rekonesans będzie bardzo ciekawy. Bardzo lubimy rekonesans, a im wyżej jesteś, tym więcej widzisz, więc robi sens. Dlatego, że lubi zwierzęta, które niekiedy traktuje nawet lepiej od ludzi, towarzyszy mu czarny kot. Musiałam dorysować tego kota. Co prawda nie jest do końca czarny, jest tutaj troszeczkę bardziej brązowy na razie. Ale spokojnie, naprawimy ten fakt. Po prostu ja nie umiem rysować. Ale pamiętajcie, jeżeli nie umiecie czegoś rysować, ale nie będziecie uciekać przed rysowaniem tego, z czasem będziecie rysować coraz lepiej. Dlatego też narysowałam tego kota z tyłu. Lubimy kotki. Fakt, że Kazuto ma dość wysoki próg bólu i potrafi walczyć nawet z złamanymi kończynami, złamaną ręką było zaznaczone, jest troszeczkę przerażający. Nie mam pojęcia, jak bardzo jest to realistyczne, ale hej! Jeżeli gość potrafi kontrolować krew, chyba możemy pominąć w tym momencie realizm. Tak czy inaczej, bardzo miło mi się rysowało Kazuto, więc dziękuję bardzo za zgłoszenie. Mam nadzieję, że tego ocka za bardzo nie skrzywdziłam. I bardzo śmieszy mnie troszeczkę fakt tego kołnierzyka, tej obróżki tutaj, ponieważ jest na niej napisane EX2137. Moi drodzy, nie, przepraszam, ja nie mogę, ale w tym odcinku mamy jakiś dziwny, bardzo dziwny zbieg okoliczności, ponieważ 2137, a w zasadzie godzina 21:37, godzina papieżowa, i mamy towarzysza, tutaj kota. Natomiast zobaczymy, co będzie z następną pracką, <laughs> ponieważ bardzo śmiesznie się złożyło, naprawdę. Tak czy inaczej, próbowałam nieco przy rysunku Kazuto podziałać bardziej w stylu malowania niż robienia 50 trybów warstw, chociaż i tak skończyłam z pewnie 80 warstwami, co jest dość załamujące. Tak czy inaczej, starałam się bardziej malować, czyli używać bruszy typu oil brush i mieszać kolory na warstwach. I wprowadzałam również poprawki po prostu nad wszystkimi warstwami malując, więc naprawdę, naprawdę próbowałam, żeby to wyglądało dość dobrze. I wiem, że tło jest po prostu zrobione jednym brushem, i paroma gradientami, ale hej, skoro działa, to bardzo dobrze. Czy chciałam zrobić tam jakiś konkretny klimacik? Nie, ja po prostu chciałam zrobić ładny wschód, ukośnik zachód słońca, żeby wszystko się ładnie prezentowało i stwierdziłam, żeby jeszcze to czerwone oko troszeczkę świeciło. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale taka była moja decyzja, więc mam nadzieję po prostu, że ten rysek się spodoba. Więc chyba możemy przejść do rysku numer 2. I ocka numer 2 jest od... Ocka numer 2 jest od Kajko podkreślnik jajko podkreślnik 2137. Widzimy, gdzie jest godzina papieżowa. Bardzo dobrze, dziękuję. Mam nadzieję, że się nie pomyliłam, bo będzie nieśmiesznie. Tak czy inaczej, ocka Kajko Jajko wygląda w ten sposób i nazywa się Ria Kachruge di Igram. W skrócie Ria. Ria będziemy ją właśnie nazywać. Ria jest syreną, która pochodzi z klanu syren Igri, który jest najbardziej przyzwyczajony do obecności elfów, więc mamy tutaj bardziej świat fantasy. Cudownie, mua, kochamy takie tematy. Tak czy inaczej nie umiem rysować syren, więc pojawił się troszeczkę problem. Ja, jak widzieliście, miałam parę szkiców i w zasadzie nie wiem wciąż, który był z nich najlepszy, ale <laughs> zrobiłam co mogłam. Okej. Nie znam się na anatomii syren, więc tak. Ria jest troszeczkę przeciwieństwem naszego Kazuto poprzedniego, ponieważ Ria jest bardzo otwarta, głośna, wygadana i jest ekstrawertyczna, chociaż trochę samolubna i arogancka. Tak czy inaczej, nie chciałam rysować więcej postaci niż muszę, ale hej, możemy dać jej zawsze towarzysza. I posiada rybkę Surli, z którą jest bardzo zżyta. Nie mają pojęcia, jakiego rodzaju jest to ryba, więc po prostu dajmy jej małego rybiego towarzysza. Obie te postacie mają zwierzątka. Cudowny zbieg okoliczności. To wcale nie tak, że zauważyłam to dopiero teraz. <laughs> Tak czy inaczej, Ria w swoim klanie jest wojowniczką i łowczynią, czyli cechuje się odwagą i zawziętością. I bywa również niezwykle uparta. Jako syrena podejrzewam, że jest również nieco ciekawska, więc stwierdziłam, że będzie sięgać tam wysoko, wysoko, wysoko. Nie wiem, może zobaczyła coś, może zobaczyła, że jakiś elf coś jej podaje, ponieważ hej, ten klan jest najbardziej przyzwyczajony do obecności elfów. Chociaż nie wiem, ponieważ automatycznie atakuje wszystko, co się do niej zbliży. Wszystko nie syreniego, co się do niej zbliży. Więc nie wiem w sumie, jakby to było. Mam nadzieję, że nie wyszła za bardzo z charakteru, ponieważ wygląda tutaj troszeczkę inaczej niż na rewce, ale ja po prostu udaję, że to jest moja nieumiejętność malowania syren. Ale wygląda bardzo interesująco, ponieważ, nie wiem, te wszystkie kropki, plamki i przebarwienia mają bardzo ciekawy wzór, więc przyjemnie mi się to rysowało, nie powiem. Dostałam również informację, że Ria może przypominać Sokkę z Awatara, Sokkę i Azulę z Awatara oraz Tsutsui z drugiego Awatara, tego o niebieskich kotach. Niestety nie oglądałam ani Awatara Airbendera, Ani awatara drugiego o niebieskich kotach, tylko pierwszego awatara o niebieskich kotach, więc przykro mi, ale nie mogę wziąć z tego żadnej informacji. Dziękuję za informację. Mam nadzieję, że komuś się ona przyda. Niestety nie będę oglądać awatara Airbendera, żeby dowiedzieć się, <laughs> kogo przypomina ta postać. Przepraszam, nie jestem światowym człowiekiem. Z pewnością tyle informacji powinno wystarczyć. Miałam troszeczkę problem z dobieraniem kolorów, a nie wrzuciłam sobie tej refki jak normalny człowiek, żeby kolor piki GM zrobić kolory bazowe, więc nieco się męczyłam i w ogóle zastanawiam się też troszeczkę nad faktem, jak włosy przeszkadzałyby syrenom podczas polowania. W sensie ja wiem, że one tam flowy, flowy, woda działa, ale wyobraź sobie, że odwracasz się nagle i ta burza włosów po prostu zasłania ci cały, cały kadr. I skorzystałam również z faktu, że jest wojowniczką, więc zastanawiałam się troszeczkę, czy w jej klanie używa się jakichś broni, ale na zdjęciu referencyjnym żadnej broni nie miała, więc stwierdziłam, że działa jak każda inna ryba i używa może niekoniecznie zębów, ale również szponów, więc broni nie dodawałam. Mam nadzieję, że to jest dobry pomysł, tak czy inaczej, ponieważ jest wojowniczką w swoim klanie, którego nazwy nie potrafię wymówić. Dałam jej troszeczkę więcej mięśni niż może powinna mieć, może nie, nie wiem. Się nie znam na syrenach, ale potrzebujesz troszeczkę zasobów, żeby móc szybko pływać i móc dogonić, nie wiem, na co polują syreny, jakieś inne ryby albo elfy. <laughs> Tyle pytań, tak mało odpowiedzi. Tak czy inaczej tutaj też próbowałam podczas malowania używać nieco więcej malowania, a nie trybów warstw. Może to nie wygląda ze względu na taką listę warstw Multiply, Add Glow, Overlay, Glow Dodge, ale ostatnio zaczęłam rysować normalne nosy, w sensie bardziej takie nosy, a nie takie jak w anime, więc jej, Kajko, Jajko i Hazame i wasze postacie mają bardziej realistyczne nosy. <laughs> Czy tym się będę reklamować teraz? Wow, wasze postacie będą mieć realistyczny nos. Nie wiem, czy widać, ale kątem oka możecie zobaczyć, że Ria ma tą taką maleńką rybkę niebieską. Tak, to jest jej przyjaciel, z którym jest bardzo zżyta. <laughs> Nie wiem. Jakby nie za bardzo również maluję sceny podwodne. Ta pracka była dość sporym wyzwaniem, nie ukrywam, ale ostatecznie mam nadzieję, że wyszło całkiem okej i wyszło podobnie, albo nie wiem, nie złamałam jakiejś zasady charakteru, którą posiada Ria. Tak, ja teraz po prostu się martwię, że pokaleczyłam wasze ocki, tak czy inaczej. Placki są już gotowe, chyba pora je wysłać do właścicieli. Okej, wysyłamy prackę.
Do Hazamy. Napisałam jej: hejo, skończyłam rysować twojego OC do odcinka i mam nadzieję, że pracka ci się spodoba. Więc wiadomość jest już wysłana. Jeżeli odpowie, to tutaj <laughs> jest jej odpowiedź. Także tak, lecimy z powrotem do odcinka. No dobra, czas na wysłanie drugiej pracki. <laughs> Czas na wysłanie drugiej pracki, więc napisałam: hejo, skończyłam rysować twoją OC i mam nadzieję, że nie jest zbyt skrzywdzona. I pracka ci się podoba, także Kajkojejko2137, mam nadzieję, że pracka ci się spodobała. Jeżeli mi odpowie, to tutaj jest jej reakcja. Wracamy do końcówki. Jeżeli wy chcecie, żebym narysowała waszą ockę w moim stylu, albo przynajmniej próbowała, ponieważ hej, czasami ma człowiek problem, jak na przykład z tą syrenką, ponieważ nie umiem rysować syren. Tak czy inaczej, jeżeli jesteście zainteresowani, to wyślijcie mi prywatną wiadomość na moim Instagramie Bocianoweryski. Wasza wiadomość powinna zawierać imię ocki, wzrost i wiek waszej ocki, płeć waszej ocki, ponieważ czasami ciężko zauważyć, przepraszam <laughs> bardzo. Jak również krótki opis dotyczący tego, co robi wasza ocka i co lubi wasza ocka, żebym nie złamała jej charakteru podczas rysowania. Do tego proszę was o dołączenie rysunku waszej ocki, ponieważ hej, nie wiem jak wygląda. I dla każdego pytającego zgłoszenia przyjmuję tak naprawdę non-stop, więc spokojnie, jeżeli nie załapaliście się na ten filmik albo na część drugą, która zapewne powstanie, to spokojnie, spokojnie zrobimy część trzecią, czwartą i entą, jeżeli będzie potrzeba. Ze względu na czas będę pewnie robić dwie ocki na filmik, ponieważ hej, zajmuje to sporo czasu, ponieważ staram się robić full body, przynajmniej na razie. Jeżeli będziecie chcieli robić więcej ocek, to 3 pewnie będzie maksimum w porywach. <laughs> Więc jeszcze raz, jeżeli chcecie, żebym narysowała waszą ockę, to zapraszam na mój Instagram z wiadomością prywatną. Nie musicie nigdzie publikować waszych ocek. Wystarczy, że wyślecie je do mnie. Tak czy inaczej, jeżeli podobał wam się filmik, to zasubskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych. Zostawcie łapkę w górę i komentarz mówiący o tym, czy dobrze oddałam charakter tych ocek, czy chcielibyście zobaczyć kolejne części. Jeżeli tak, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie taki komentarz. Tak czy inaczej, do zobaczenia za tydzień i pa pa!